Znajdujemy się na placu Jana Pawła II, gdzie właśnie rozpoczął się trzeci jarmark wielkanocny. Przed nami moc występów, atrakcji i konkursów. Jest bardzo kolorowo i smacznie. Tradycją już w Wąbrzeźnie stały się świąteczne jarmarki. Kolorowych kramów nie mogło zabraknąć też przed tegorocznymi świętami wielkanocnymi.
W imieniu burmistrza chciałabym zaprosić do wspólnej zabawy. Pogoda w dniu dzisiejszym była dla nas wyjątkowo łaskawa i mam nadzieję, że utrzyma się to nasze wspaniałe słońce przez najbliższe godziny. Obok mnie jest zając, który częstuje wszystkie dzieci słodyczami, więc mam nadzieję, że maluchy będą wyglądały, gdzie tam zając kica, żeby dostać słodkiego cukierka, oraz włączą się w różnego rodzaju konkursy przygotowane przez Wąbrzeski Dom Kultury oraz Miejską i Powiatową Bibliotekę Publiczną. Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie i trzeci jarmark wielkanocny w Wąbrzeźnie uważam za otwarty.
Jarmark rozpoczął się punktualnie o godzinie 12. Organizatorzy postawili na wielkanocne tradycje.
Nie zabraknie dzisiaj kramów świątecznych z różnego rodzaju pięknymi wyrobami związanymi z okresem Wielkiej Nocy. Nie zabraknie produktów lokalnych, artykułów spożywczych produkowanych w gospodarstwach ekologicznych. Nie zabraknie również tych, którzy chcą utrzymywać tradycję Wielkiej Nocy poprzez programy artystyczne. Więc dzisiaj moc atrakcji i mam nadzieję, że osób, które będą chciały skorzystać z naszego programu, nie zabraknie. Organizatorem jarmarku już po raz trzeci jest Gmina Miasta Wąbrzeźno. Koordynatorem tego przedsięwzięcia jest Wąbrzeski Dom Kultury. Ale nie byłoby tego wydarzenia, gdyby nie podmioty wspierające. Tradycyjnie już od lat wspiera nas Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna. Młodzież z dyskusyjnego klubu książki działającego przy Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej oraz w strukturach gimnazjum tradycyjnie będą opowiadały nam o tradycji wielkanocnej poprzez prozę i poezję. Oprócz tego Są tu niemalże wszystkie placówki oświatowe, kulturalne z terenu całego powiatu, które pokazują swoje umiejętności zarówno i wokalne, jak i również artystyczne, stricte manualne w postaci zrobionych chociażby wspaniale stroików. W tym miejscu chciałabym również podziękować osobom, których wcześniej nie wymieniłam, ale myślę, że tutaj trzeba koniecznie o tym powiedzieć. Ten jarmark zawsze jest wspierany przez lokalne firmy. I tak jak od lat, jednym ze stałych sponsorów imprez promocyjnych, imprez kulturalnych jest firma Intermarché. Serdeczne podziękowania kierujemy również do firmy Katarzynki, do pani Haliny Błażejewicz. Wspiera nas również firma Weroni. To właśnie te podmioty są nieustannie z nami i dzięki temu, że wspierają nasze inicjatywy, możemy też ubogacać gamę gadżetów konkursowych, które trafiają później do uczestników kiermaszy świątecznych.
Podczas jarmarku odbyło się wiele konkursów związanych z tematyką świąt wielkanocnych. Najpiękniejszą pisankę wykonała reprezentacja Szkoły Podstawowej nr 2. W czasie trwania jarmarku można było wziąć udział w konkursie tworzenia stroika wielkanocnego.
Wyróżnienie również otrzymał Dom Pomocy Społecznej w Wąbrzeźnie. Zapraszamy Dom Pomocy Społecznej. Pokażcie przepiękny stroik wielkanocny, na którym królują pewnie jajeczka przepiórcze, przepiękne ptaszki. I opiekuna proszę o potwierdzenie odbioru nagrody. Odbieramy przepiękny stroik, proszę bardzo. Możecie Państwo wszyscy zobaczyć, jaki piękny stroik wykonał Dom Pomocy Społecznej. I oczywiście pierwsze miejsce dla warsztatu terapii zajęciowej w Wąbrzeźnie. Wielkie brawa! Zapraszamy całą grupę, która tworzyła to piękne arcydzieło, przepiękny stroik wielkanocny.
Wąbrzeska Biblioteka przygotowała wielkanocne zgadywanki.
Pod patronatem Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej młodzież z dyskusyjnego klubu książki prezentowała teksty związane z Wielkanocą i tradycjami wielkanocnymi. Na stoisku biblioteki można było również rozwiązać test o Wielkanocy. W tej konkurencji nagrody otrzymało 5 osób. Finałem konkursów dla najmłodszych było poszukiwanie wielkanocnego skarbu. Wydarzenie zwieńczył występ orkiestry dętej działającej przy Wąbrzeskim Domu Kultury. Zainteresowanie konkursami było ogromne, ale chętnych nie zabrakło także do odwiedzania stoisk z artykułami świąteczno-wiosennymi i gastronomią.
Jesteśmy pracownikami Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Dębowej Łące. Mamy ozdoby i dekoracje wykonane przez naszych uczniów albo wspólnie z nauczycielami.
Od 50 groszy praktycznie chyba do 10 zł. Różne ozdoby świąteczne, wielkanocne albo wiosenne.
Jak za każdym razem, bo na wszystkich jarmarkach biorę udział, prezentuję wszystkie moje prace, które są robione wyłącznie na drutach. Moją pasją są przede wszystkim druty. Robię przeróżne serwetki, chusty na plecy, obrusy, bieżniki. Czasami zdarzają się na zamówienie konkretne, że ktoś chce na przykład owalny czy okrągły, ale tylko i wyłącznie na drutach. A w ogóle Wąbrzeźno reprezentuje nie tylko w naszych okolicach. W tej chwili biorę udział w konkursie w Łodzi, w Centralnym Muzeum Włókiennictwa. No i zaczynam wysyłać też za granicę z adnotacją powiat Wąbrzeźno.
To są, tak jak wszędzie, ozdoby świąteczne, dekoracje, stroiki, zające ze sznurka, bardzo pracochłonne, też takie wianki z mchu, jajeczka, dosyć oryginalne, myślę, świeczniki, stroiki na stół wielkanocny. No, przygotowywały to też dzieci ze świetlicy socjoterapeutycznej, także zaznaczyły tu swój udział z jakąś tam niewielką pomocą.
Jak długo trwa przygotowanie takich prac?
Dosyć sporo, bo to wszystko jest pracochłonne. Trudno właściwie tak powiedzieć, ile czasu zajmuje, ale na pewno sporo. Te wszystkie prace właśnie ze sznurkiem są bardzo czasochłonne.
Radzi nam sąsiad, pan Gruby Miś, aby najlepiej zacząć już dziś.
Reprezentujemy Miejski Punkt Informacji i mamy do zaoferowania dużą gamę publikacji lokalnych, artystów oraz gadżety na Mistrzostwa Europy 2012.
Skorzystać z jego musimy rady, więc do fabryki czekolady. Już po godzinie wszyscy pracują i czekoladki przygotowują.
Tak jak widać, trąbki, kapelusze, szaliki, misie, a także długopisy i inne gadżety związane z naszym miastem.
Jak się zwierzaczki tam uwijają, jedne wlewają, inne mieszają i kocią masę czekolady.
Reprezentujemy gimnazjum numer 1. No i tutaj różne stroiki wielkanocne wykonane przez uczniów.
No my już po raz też kolejny na każdy jarmark świąteczny, czy to bożonarodzeniowy, czy wielkanocny, przygotowujemy kiermasz taniej książki. Książeczki nowe, ale bardzo tanie. Książki dla bardzo małych dzieci, dla trochę starszych, trochę młodzieżówki i oczywiście literatury też trochę dla dorosłych i z kulinariów. I to, co zawsze ma wzięcie i popyt, to znaczy słowniki, Popularnaukowe, porządnie wydane, w twardych oprawach, a ceny naprawdę bardzo, bardzo korzystne, także książka na zajączka i książkę warto kupować z każdej okazji.
Przyjechałem z Jeżewa, reprezentuję takie gospodarstwo rodzinne, ekologiczne gospodarstwo Zagroda pod Lipami i przywiozłem produkty wytwarzane według metod rolnictwa ekologicznego, wszystko na bazie surowców własnych. Czyli przywiozłem wypieki słodkie, różne, chlebek żytnio-orkiszowy na zakwasie, jak również smaluszki i różnego rodzaju wyroby, kiełbaski. Do tego przywiozłem również wędzonki domowe, to są kawałki od szynki, od schabu albo od karkówki i masełko również żeśmy posiadali, to przywiózł tu kolega, który mieszka w posąsiedztwie w gminie Wąbrzeźno, w miejscowości Michałki. Nazywa się Olek Baran, Aleksander Baran, który właśnie ma również duże gospodarstwo ekologiczne, gdzie można do niego tutaj na miejsce dotrzeć i zobaczyć, nabyć różne rzeczy, produkty, czyli nabiał, ser, masło, twarogi, mleko, ziemniaki, no wszystko, co w gospodarstwie się produkuje. Również można sobie mile spędzić czas, bo ma akurat taki teren wybiegowy, że można sobie powiedzieć na łonie natury. Społeczeństwo jest coraz bardziej światłe tego, co konsumuje. Firmy duże, handlowe czy przemysł nie oszczędza klienta, patrzy tylko pod kątem interes swój i co wali? Chemia. Chemia spowodowała to, że człowiek zaczyna szukać coś innego, bo za dużo jest dolegliwości z układem pokarmowym i szuka odskoczni. Nasze produkty nie zawierają chemii. Jedyna chemia to jest sól, a sól jest minerałem, czy jest naturalny, można w niewielkich ilościach można również stosować. Tak samo jak w zbożach, mąki. Te mąki to nie są tak jak tutaj mąki, chleby czy mąki w sklepie, tylko to są mąka robiona na kamieniu. I to są tylko razowa albo grahama. Takie dwa gatunki mąki i z tego mam tutaj różne wypieki. I dlatego ten produkt jest inny. A dlatego, że nasz organizm powinien spożywać grubo mielone ziarna zbóż. Chodzi o to, żeby kostki jelitowe pracowały i łatwiej było, że tak powiem, opróżniać te wszystkie zaległości. A białe mąki, te wysokie, takie przetworzone pieczywo, to w przewodzie pokarmowym naszym zalega, następują procesy zapalne, gnilne i chorobowe.
Reprezentujemy gminę Dębowa Łąka, jesteśmy członkiniami Koła Gospodyń Wiejskiej z Dębowej Łąki. Do zaoferowania mamy sernik, krówkę, babeczki, ekrelki i nasze prace.
Staramy się wciągać młode panie, żeby troszeczkę złapały bakcyla, jak to się mówi, i do ciasta, i do takich pięknych właśnie serwetek. Mamy serwetki robione na szydełku, to są koniakowskie, zwykłe szydełkowane i oczywiście mamy frywolitkę. Frywolitki nauczyłyśmy się jeździć na kurs do Płużnicy. Pani Zofia, zapomniałam nazwiska, uczyła nas z Torunia właśnie jak pracować takimi czółeneczkami. Jest to taka żmudna praca. Ktoś, kto się na tym nie zna, to mówi, to po prostu jest niemożliwe, żeby tak długo to pracować, a to są takie czółeneczki, jakby sieć rybacką miał zrobić, to coś podobnego. Praca jest naprawdę żmudna, ale i my bardzo lubimy to robić. Chciałam jeszcze podkreślić, no, że pan wójt nasz gminy Dębowa Łąka, Stanisław Szarowski, bardzo nam pomaga, wspiera i finansowo, i duchowo może też. Daje nam samochód, daje nam troszeczkę, jakby to powiedzieć, tego grosza, żebyśmy miały z czego zrobić dane produkty, no bo czasy są ciężkie, a my też te emeryturki mamy małe, ale staramy się zawsze czynnie brać udział we wszystkim, co na naszym terenie się dzieje.
Jesteśmy z warsztatów terapii zajęciowej. Mamy do zaoferowania różne rzeczy robione z różnych materiałów, różnymi technikami, jak Państwo widzą, poprzez jajka wszelkiego typu, stroiki wykonywane na skorupach z owoców egzotycznych. I <clears throat> mamy też nowość w tym roku, czyli zające z ryżu wykonywane i przystrajane, witrażowe jajeczka, biżuterię tam z tyłu można zobaczyć, drewniane <clears throat> ozdoby, od małych rzeczy poprzez duże. Wykonujemy to parę miesięcy, znaczy przygotowujemy sobie półprodukty, to jednak są rzeczy, które pochłaniają dużo czasu, ale muszą być sprawne ręce manualnie, a pracujemy z osobami niepełnosprawnymi o różnym stopniu niepełnosprawności, różnie wykonującymi te rzeczy. Niektórzy robią tylko elementy, detale, niektórzy robią całość, także zajmuje to dosyć dużo czasu. Jest przede wszystkim nasz cel, to jest praca przez terapię i rozwijają swoje zainteresowania, umiejętności. Te umiejętności częstokroć są dopiero przez nas odkrywane. Szczypta tam naszej dozy i smaku powoduje, że powstają takie cuda.
Atrakcją była również możliwość zrobienia sobie zdjęcia z pisanką i zajączkiem. Ciepłe posiłki dla uczestników wydarzenia oferowało stoisko gastronomiczne Wąbrzeskiego Domu Kultury. Mimo wietrznej aury jarmark udał się wyśmienicie. Nasza ekipa także zaopatrzyła się w świąteczny stroik i tak jak wielu mieszkańców Wąbrzeźna już nie może doczekać się świąt wielkanocnych. Do zobaczenia za rok!